Dobrze, że zamówiliśmy tutaj. Chodźcie, chodźcie. Dobrze, że zamówiliśmy tutaj to miejsce, bo myślę, że będzie fajnie. No wiesz co, nie wiem, czy jest basen, bo zamówiliśmy przecież z basenem. No to się wszystko okaże. A samolot teraz odlatuje. No dobra, najwyżej potem pójdziemy. No zobaczymy, może potem zbudujemy i sobie tutaj zamieszkamy w Polsce. No słuchaj, może, ale nie jestem pewien. Dobra, to chodźmy zobaczyć. Mam kluczyki. Dobra, to jest wewnątrz. Ała. Możecie wchodzić. Nas rozgościli. Wow. No faktycznie ładnie. Nic nie widziałeś. Już idę. Wow. Ale tu ładnie. No po prostu przepięknie. Dobra, jestem zmęczony, ja idę spać. Ja idę zjeść kiełbasę. Ale pyszna była. Dobra, też idę spać, jestem bardzo zmęczony. No dobra, chodźmy spać. Dnia. Ale fajnie będzie dzisiaj. Może dzisiaj wyjdziemy, bo jest tak cieplutko. Może wyjdziemy dzisiaj do parku na... No nie wiem, nie wiem. Ktoś powiedział do parku, chętnie sobie polatamy. No nie wiem, czy dzisiaj pójdziemy, bo dzisiaj jest ogromne słońce. No faktycznie, no ale my wolimy. Jej! Siu! Ale fajnie, chodźcie, jest cieplutko. No dobra, idziemy. No faktycznie tak ciepło. Masz klucze. Siu.
Ale fajnie, cieplutko, nigdy nie miałam tak ciepło. Bo wtedy mojego kolegę tam, przyznam, ugotowali, bo mieli grzałkę za mocną. Uuu. No trudno. No więc to ja sobie pójdę na chwilę tutaj. Dobra, już. Dobra. Nieważne, co wy tam robiliście, więc chodźmy się trochę poopalać nad wodą. Dobrze. Ale cieplutko. Nieważne, że nie ma wody, ale jest ciepło. No więc myślę, że będzie wszystko git. O, samolot spada! O nie! Pff. No, o, całe szczęście, że my przeżyliśmy. No. No także, a my jesteśmy tutaj, ale dobrze, że nas to nie przykryło tak mocno i nie przygniotło. Nic ci nie jest, żółwiku? Nie, nie. Musimy już chyba stąd lecieć do naszego kraju, bo tutaj jest niebezpiecznie. No, też tak myślę. No więc my polecimy może jutro. No okej, dobra, bo mi się już tak dzisiaj nie chce. Następnego dnia. Dobra, szybko na samolot, bo się zaraz spóźnimy. Dobra, jesteśmy. Ustawiać się. Dobra, już zaczyna startować. Whee! No więc ja już idę spać, no bo przecież to był bardzo długi lot. Z jakieś pół godziny jechaliśmy, Boże, lataliśmy. No i się zmęczyliśmy, no ja jeszcze trochę tą telewizję pooglądam, no ale już mi się będzie chciało spać. O. Psss. Psss. Już?